Jestem kobietą sukcesu. Jestem kochana, szanowana i podziwiana przez wszystkich. Z każdym dniem budzę się jeszcze piękniejsza. Przyglądając się w lustrze, dostrzegam kobietę pewną siebie, która wie, na co zasługuje i dokąd zmierza. Moja uroda jest wyjątkowa i niepowtarzalna. Zawsze wyglądam i czuję się jak bogini. Moja skóra jest pełna blasku, jakby czas się dla mnie zatrzymał. Moje włosy są piękne, gęste i zdrowe. Moje ciało jest idealne pod każdym względem. Uwielbiam dbać o moje ciało i zdrowie. Ono odwzajemnia mi się doskonałą kondycją. Moja uroda robi ogromne wrażenie i sprawia, że nie można przejść obok mnie obojętnie. Kocham moje oblicze w lustrze i uśmiecham się do siebie każdego dnia. Każdego dnia dostrzegam w sobie coraz więcej piękna i rzeczy, dzięki którym czuję się jeszcze bardziej pewna siebie i odważna. Kocham moje ciało. Uwielbiam gładkość mojej skóry i jej zapach. W każdym miejscu i w każdym towarzystwie jestem najpiękniejszą kobietą sukcesu. Zawsze jestem traktowana priorytetowo. Ludzie mnie uwielbiają i traktują mnie z szacunkiem. Jestem kobietą sukcesu, która z każdym dniem wygląda coraz młodziej. Mój blask rozświetla każde pomieszczenie, do którego wchodzę. Jestem idealnym przykładem tego, że uroda idzie w parze z inteligencją. Jestem stworzona do życia w luksusie. Wszystko, czego pragnę, z łatwością pojawia się w moim życiu, ponieważ wiem, że zasługuję na wszystko, co najlepsze.